Urósł do rangi symbolu. To tam ostatecznie otrzymują swoją pieczęć i podpis parlamentarne decyzje. To tam właśnie można zatrzymać parlament, jego większość albo poprzeć jego działanie.
2 minuty, moi drodzy.
Miejsce, symbol, nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. O nie dzisiaj toczy się gra. Zabieramy Państwa do Piotra Jędrzejka. Absolutnie kluczowe miejsce naszego wieczoru wyborczego. To jest ten czas.
To jest ten moment.
Minuta 34.
Tak, to jest ten moment. Ja jestem bardzo świadomy tego, że już za minutę i 30 sekund ogłoszę Państwu tę najważniejszą wiadomość dzisiejszego wieczoru. Zdajemy sobie sprawę i widzimy, jakie nerwy towarzyszą kandydatom, którzy startują w tym wyścigu o prezydenturę, turze wyborów prezydenckich.
Minuta 20.
Za nami całe tygodnie walki, zaciętej walki o głosy wyborców. Wyborców, którzy także w trakcie tej kampanii dali o sobie znać i wypowiedzieli się między innymi w pierwszej turze, na kogo zagłosują, a także jak wyglądają ich polityczne sympatie.
Czy mi się wydaje, że wiem, kto będzie na pierwszym, ale do końca będziemy siedzieć, bo może się pozmieniać. Może się pozmieniać do końca, bo to na żyletki.
Jak ten wynik będzie się przedstawiał? Już za minutę dowiedzą się Państwo, czy ostatecznie wskaże wygranego, czy być może będziemy musieli czekać dłużej.
50 sekund. Raczej będziemy musieli czekać dłużej.
Który kandydat przekonał do siebie wyborców? Który był skuteczniejszy? Odpowiedzi na te pytania już za moment. Czekamy tylko na zakończenie ciszy wyborczej.
30 sekund! Tylko żeby kuzynka nagle nie przyjechała, bo będę musiał iść otworzyć.
Czekamy tylko na zamknięcie lokali wyborczych. A że to nastąpi o godzinie 21. Do końca ciszy wyborczej pozostało równo 20 sekund. Według pierwszych sondażowych wyników drugiej tury wyborów prezydenckich zwycięża
5, 4, 3, 2, 1!
Rafał Trzaskowski z poparciem 50,3%, drugi Karol Nawrocki 49,7%, ale jak doskonale Państwo widzą, różnica między kandydatami jest w granicach błędu oszacowania mniejsza niż 4 punkty procentowe, więc nie możemy dokładnie określić, który z kandydatów ten wyścig wygrywa.
O! <laughs> Zniknęło im! Okej. Okej. Jest bardzo... Jest błąd... No, różnica mniejsza niż błąd statystyczny. Nie wiadomo, kto wygrał.
Ale przenosimy się teraz do sztabu Rafała Trzaskowskiego.
Drodzy Państwo, ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Goś!
Gorzko, gorzko.
Drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę,
Jeśli upokorzy się lud mój, nad którym zostało wezwane imię moje, i będą błagać, i będą szukać mego imienia, i odwrócą się od złych dróg swoich, ja im wybaczę, a kraj ich ocalę. Drodzy Państwo, tak, my zwyciężymy. Dzisiaj w nocy zwyciężymy.
No, wszystko się będzie zmieniało, ale będzie noc. Ale będzie noc. Ciekawe. Znaczy, na 100% będzie w nocy prowadził, tak koło drugiej, trzeciej. Ale pytanie, czy później go dogoni Trzaskowski.
że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki.
Zwyciężymy i
Dobra, to jest żarty opowiadam.
ocalimy. Pozwolimy na to, aby domknęła się władza Donalda Tuska i aby monopol władzy, władzy złej, władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam... Zwyciężymy i ocalimy Polskę. Nie pozwolimy na to, aby domknęła się władza Donalda Tuska i aby monopol władzy, władzy złej, władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam aspiracje. Aby ten monopol się nie domknął, my w nocy musimy zwyciężyć i wiemy, że tak się stanie. To specyficzne wybory. Jedyne takie po 89 roku i dlatego chcę wam wszystkim podziękować. Z głębi
Ta na każdym wystąpieniu, ta jego córka ma totalny luz, nie? Ona ma zero spięcia, <laughs> zero stresu.
mojego serca chcę bardzo podziękować obywatelkom i obywatelom państwa polskiego i powiedzieć, że udały nam się co najmniej dwie rzeczy w całej kampanii wyborczej przez te ostatnie 6 miesięcy.
<laughs> Ona ma zawsze luz. <laughs>
Przede wszystkim nie daliśmy się złamać.
Wiem, kochani, ile was to kosztowało. Chciałem podziękować swojemu bratu, chciałem podziękować swojemu teściowi, chciałem podziękować całej swojej rodzinie, bo bez nich bym naprawdę nie dał rady. Całuję was z tego miejsca i dziękuję wam bardzo.
A my jesteśmy dzielnym, dumnym narodem, który kocha swoją wolność i nigdy jej nie pozwoli oddać.
Chciałem bardzo podziękować.
Jesteście tego najlepszym dowodem. Bardzo wam serdecznie dziękuję, że byliście i jesteście ze mną.
O, nie tęga mina, nie tęga mina Jarosława. Nie tęga. Jakby nie wierzył, że to się jeszcze może zmienić.
Chciałem bardzo podziękować wszystkim swoim przyjaciołom, bo bez was bym nie był tym, kim jestem. Chciałem bardzo serdecznie podziękować całemu mojemu sztabowi z Wiolą Paprocką na czele. Wiola. Zrobiliśmy... Wszyscy mamy takie poczucie, że zrobiliśmy
Jestem ciekawy, bo to jest tak mała różnica, więc na przykład zastanawiam się, czy znaczący wpływ miało to, że chłop na przykład na debatach musiał wziąć tego snusa, czy coś tam nikotynowe. Bo to są, wiecie, to już są takie małe różnice i każda plotka, każde wystąpienie mogło wpłynąć finalnie na finalną decyzję. No bo jakby to była różnica 5%, no to tam raczej nie. A jeżeli to jest 0,5, no to czy tam 0,6.
wszystko, co było do
Jacek Murański na bank miał spory wpływ, nie? <laughs> Ja pierdolę. Jacek Murański to prezydenta wybrał.
zrobienia. Bardzo wam dziękuję. Chciałem podziękować wszystkim, którzy stoją tutaj ze mną na scenie, bo gdyby nie oni, gdyby nie sztab, gdyby nie wasze wsparcie, wszystkich, jak tutaj jesteście.
No bo okej, póki co z tą sprawą, no to oficjalnie się wypowiedział tylko Jacek Murański, nie? A jednak jak dzisiaj biegałem, to są w ogóle plakaty i podpisane tak, nie? Że o, robił to i to, robił to i to, więc to jakoś tam na ludzi wpłynęło bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszyscy. Drodzy Państwo,
No oni to... A, bo to... A, przełączyli. <laughs> Mówię,
zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to wszystkim.
że to samo tu i tu. A, te na żyletki to my jesteśmy tu dalej.
Wszystkim. Dla zachowania ciągłości, bo to bardzo ważne, ciągłość jest bardzo ważna. Chciałem powiedzieć, że ja się zawsze uczę i nigdy się tyle nie nauczyłem, co w tej kampanii wyborczej. Naprawdę chciałem podziękować za tysiące spotkań, za tysiące, dziesiątki tysięcy uściśniętych dłoni, za dziesiątki tysięcy rozmów, za to, że pozwoliliście mi być waszym powiernikiem, że pozwoliliście mi być kimś, kto będzie w waszym imieniu realizował wasze marzenia i aspiracje. Bardzo wam za to dziękuję. To właśnie wy daliście mi siłę i tak jak to mówiłem jeszcze kilka dni temu, nie przypuszczałem, że to kiedyś
O, dobra. Mamy pierwsze zliczone. A jest, że 127, 129 zliczonych. Jakie są zliczone komisje? Jakoś nie widzę, żeby była zliczona. Mam informację, że 129 komisji zliczonych. Ale to nie wiem. Jeszcze się nic nie wyświetla. No nic. Może te... A, to tylko zagraniczne są zliczone. Tylko zagraniczne. Zagraniczne są zliczone. To sobie zaraz obejrzymy na PKW.
sformułowanie już na zawsze, na żyletki. Drodzy Państwo, i zupełnie, zupełnie na koniec to, co bardzo ważne. Ja przez całą tę kampanię mówiłem o tym, że musimy odbudować wspólnotę, że musimy wyciągać rękę do wszystkich.
Ale to jest...
Te wyniki pokazują, jak jest niesamowicie blisko.
A gdzie jest druga tura?
I uważam, że pierwszym, najważniejszym zadaniem prezydenta Rzeczpospolitej będzie wyciągnąć rękę do wszystkich tych, którzy na mnie nie zagłosowali. Wyciągnąć rękę. Obiecuję wam, a nawet uroczyście ślubuję, że będę również waszym prezydentem i zrobię wszystko, żebyśmy mogli odzyskać tę zdolność normalnej, spokojnej rozmowy, bo ja będę prezydentem wszystkich Polek i wszystkich Polaków.
A gdzie jest druga tura? Kliknij wyniki. W pierwszym głosowaniu, w ponownym głosowaniu. Okej.
No dobra, no to na przykład zobaczmy, tu są już druga tura. Zobaczmy na Gonciarza. Gonciarz to wiadomo, Trzaskowski. Trzaskowski 85% do 14% w Japonii. Dziękujemy, Krzysiu. Teraz Stany Zjednoczone, czyli jak on miał ten taki dziennikarz? Mariusz Max Kolonko. U nich jest chyba 16 godzina. Stany Zjednoczone, policzone wszystko. W Stanach Zjednoczonych Nawrocki wygrał 56, 65 do 43, 35. Nawrocki. A w Mongolii Trzaskowski. Nie no, ogólnie za granicą wyszło tak. Nie ma całej zagranicy razem podliczonej. No ale za granicą no to Trzaskowski wygrał. Zdecydowanie, z tego co kojarzę. O, jest Roman Giertych, zadowolony. No, a piosenkę akurat fajną wybrali.
Gratulacje, oklaski,
TVP się cieszy. TVN się cieszy.
okrzyki to w sztabie Rafała Trzaskowskiego i to reakcja na te pierwsze prognozowane wyniki wyborów prezydenckich. Spojrzymy teraz do sztabu Karola Nawrockiego. Posłuchamy, jak tam są te pierwsze dane komentowane.
Jeśli upokorzy się lud mój, nad którym zostało wezwane imię moje, i będą błagać, i będą szukać mego imienia, i odwrócą się od złych dróg swoich, ja im wybaczę, a kraj ich ocalę. Drodzy Państwo, tak, my zwyciężymy. Dzisiaj w nocy zwyciężymy.
Zwyciężymy i ocalimy Polskę. Nie pozwolimy na to, aby domknęła się władza Donalda Tuska i aby monopol władzy, władzy złej, władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam aspiracje, aby
Ogłaszanie sukcesu, a rano zdarzenie z porażką.
Ja myślę, że zaważą głosy Krzysztofa Stanowskiego. Wspomnijcie moje słowa.
O, zobaczcie, exit poll dla TV Republika pokazał jeszcze mniejszą różnicę. 50,17 do 49,83.
No to już znacznie mniej, bo...
Tak, tak.
A to ile tych zaświadczeń było, że to głosy, a nie głos?
<laughs> Znaczy to, że Krzysztof Stanowski oddał sam 200 tysięcy głosów, rany boskie.
Ale dobrze, ale czy...
Przez cały dzień go nie było.
Drodzy Państwo, czy wy w ogóle traktujecie te wybory, te wyniki, które nam pokazano, jako pewne wskazanie, że faworytem wydaje się Rafał Trzaskowski, czy nawet tak tego nie traktujecie?
Wyniki.
Bo wszyscy mówicie, okaże się rano, ale czy waszym zdaniem już coś wam podpowiada, że to Rafał Trzaskowski wygrywa, czy niekoniecznie?
No, przyjmijmy, że błąd statystyczny
Dobra, mi się wydaje, że dużo, dużo osób na przykład wstydziło się wprost powiedzieć, że na Nawrockiego. Przez to, że właśnie na niego powychodziły takie rzeczy. I skoro tam jest powyżej 10% ludzi nie chciało odpowiedzieć w tych sondażach, to wydaje mi się, że więcej z tych 10%, którzy nie chcieli powiedzieć, to jednak poszło za Nawrockim. Bo jednak przez ostatnie dni, chociażby na Twitterze, no to tam było ostro, nie? Że jak możesz głosować na... Przecież on dowoził dziewczyny, on się bił w ustawkach. Takie były ciągle głosy, nie? I wydaje mi się, że ludzie się trochę wstydzili na przykład powiedzieć przed kamerą. Przychodzi na przykład ktoś do was i chcecie, żeby... O, po mnie już przyjechali. <laughs> Dzisiaj.
w takich badaniach wynosi 2%, to wtedy definicja marszałka Bosaka jest jak najbardziej wiarygodna, tak? Wiemy, że nic nie wiemy, bo jeżeli różnica pomiędzy kandydatami i to w jednej stacji telewizyjnej i w drugiej, można powiedzieć konkurencyjnych, pokazują różnicę nie większą jak 1%, a błąd statystyczny wynosi 2%, więc radziłbym tym wszystkim, którzy mówią, że kładli się spać zwycięzcami, budzili się przegranymi, żeby nie szli spać.
Myśmy tu w kuluarach wspominali różne wybory, gdzie właśnie taka sytuacja miała miejsce. Też przy okazji Brexitu kładliśmy się spać, że Wielka Brytania
Nie wiem, zgadzacie się z tym, co mówiłem? Że ludzie, którzy głosowali na Trzaskowskiego, trochę bardziej się wstydzili o tym mówić publicznie niż ludzie, którzy głosowali na Trzaskowskiego?
zostaje w Unii, rano wprost
Że wydaje mi się, że ta proporcja wstydu może być na przykład 6 do 4%, nie? I to właśnie też może mieć znaczenie.
przeciwnie.
No zobaczymy.
I faktycznie nie wchodząc w jakieś takie bardzo W głębokie szczegóły metodologiczne, to tak minimalna różnica, zresztą przecież mieliśmy różne przesłuchy.
To jest Trochę.
Jeszcze pół godziny temu wydawało się, że o dziesiątą punktu procentowego ta różnica będzie większa. Ona się zmniejszała do ostatniej sekundy tak naprawdę, czyli widać, żadna z pracowni nie chce przestrzelić, nie chce zaryzykować, a przy tak małej różnicy no to jest kwestia, znaczy to jest tak, można powiedzieć, że Rafał Trzaskowski jest faworytem tych respondentów, którzy odpowiedzieli na pytanie.
No dobra, zrobię ankietę, jestem ciekawy, w co wy wierzycie.
Słyszeliśmy, że sporo nie odmawiało. Nie wiemy, jaka jest metodologia ważenia tych odmów odpowiedzi.
Nie wiemy też jednej rzeczy.
Nie wiemy, czy doliczono już głosy 700 tysięcy głosujących za granicą. Czy te głosy, bo jaki jest wynik, to już wiadomo. Bo był wiadomo, jak rozpoczęły się u nas wybory. Tylko nie wiemy, czy one zostały, no nie mogły być doliczone do takiej sumy. Więc to także jest
Na pewno nie zostały doliczone do sondaży.
przez analityków to jest zbadane, że jest to 6 do 4 dla jednego z kandydatów.
No nie, no do exit pola nie.
Więc naprawdę
No nie, 6-4 dla Rafała Trzaskowskiego.
dla Rafała Trzaskowskiego. Więc to naprawdę wszystko jeszcze się może zdarzyć.
Ja chciałem tylko powiedzieć, bo marszałek Bosak powiedział, że nikt nie ogłasza zwycięstwa. Nie widzę tego w tym momencie, natomiast czytam na Twitterze pani Aleksandra Owca, czyli Razem partia, tak?
Współprzewodnicząca partii Razem.
Napisała tak. Komedia, różnica 0,6 w exit polu, a Rafał Trzaskowski ogłasza zwycięstwo i wielkimi literami ślubuje. Więc jak rozumiem, odbyło się już ślubowanie w sztabie Rafała Trzaskowskiego.
Czyli jednak
To rozumiem, że miał ze sobą takie kieszonkowe zgromadzenie narodowe i postanowił <laughs> od razu się zaślubować.
Może.
Krzysztof Bosak.
Znaczy, przeglądałem profile tych speców od sondaży, bo jestem ciekaw, czy ktoś podał już publicznie to, co krąży nieoficjalnie, czyli że jest bardzo wysoki wskaźnik jak na exit pole odmów. Myślę, że to by nam coś powiedziało, gdybyśmy wiedzieli, ile faktycznie procent respondentów odmawiało udzielenia odpowiedzi w
No ja słyszałem około 12, że 4%, ale teraz ktoś powiedział tutaj w kanale 0, że więcej nawet.
exit pollu. Myślę, że wszyscy gdzieś mamy w głowie takie podejrzenie, że ze względu na nagonkę w ostatnich dniach przed wyborami na Nawrockiego mogli być to być
Okej, widzicie, czyli Bosak twierdzi dokładnie tak samo jak ja, czyli coś w tym chyba rozumowaniu jest. Bo ja naprawdę, nie, jak widziałem ostatnio na Twitterze, no to była totalna nagonka.
częściej wyborcy Nawrockiego, którzy odmawiali. Jak dzisiaj głosowałem, bo im głupio, jak dzisiaj głosowałem też nie ja jeden miałem takie wrażenie, że głosy na Trzaskowskiego były wrzucane niezgięte na pół.
Bo im głupio, że
Jak się patrzyło w urnę przezroczystą, głosy na Nawrockiego często były pozaginane.
Ale to nie jest zjawisko, które występuje w tych wyborach. Pan redaktor jako badacz wie, że w ogóle jeśli chodzi o
jak najstarszy z was. Chyba rzeczywiście jestem najstarszy.
Jesteśmy z tego samego rocznika.
Ale ja z września.
Wiecie, bo to coś takiego było, nie, że co, na kibola? O, i od razu, no kurde, no przez ostatnie 2 dni prawica na Twitterze przegrywała, jeśli chodzi o
No dobrze, dobrze.
Ale Michał jest łysy, więc...
intensywność postów.
No dobrze, dobrze, panie marszałku, ja jestem od pana starszy.
Naprawdę?
Nie, ale uznajmy na potrzeby tej rozmowy.
Doświadczeniem.
Więc zawsze było tak, że w przypadku wyborców Prawa i Sprawiedliwości oni